Czułam pewną presję, nie ukrywam, jakiś taki stresik mały był, adrenalina też skoczyła, mały nerw się pojawił. To było bieganie dla przyjemności, ale mimo to czułam, że jednak jest jakieś spięcie, bo cała drużyna biegnie, to nie tylko ja i dla siebie biegnę, ale biegnę również dla innych. Więc naprawdę starałam się pobiec też dla innych, osiągnąć ten dobry czas startowy <laughs> dla kolejnej osoby.
Walczymy z własnymi słabościami i tak naprawdę największą satysfakcję mam wtedy, kiedy osiągnę coś więcej i wiem, że mogę jeszcze więcej.
Straciłam przytomność na trasie. Biegłam na pierwszej zmianie, więc wiedziałam, że jak nie dobiegnę do mety, to drużyna nie wystartuje. I to był taki przymus, żeby jednak się pozbierać i dobiec. Udało się. I już teraz wiem, że są pewne granice, do których jednak się nie dochodzi. <laughs>
To tak naprawdę test samego siebie i też ta umiejętność wyciągnięcia oprócz tego satysfakcji.